Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra. Witam was w grze Rise of the Tomb Raider. I tak jak, jak to było w pierwszym odcinku, tutaj skończyliśmy. Tu skończyliśmy, także tu skończyliśmy i tu idziemy właśnie.
Coś tu jest. Obraz o tematyce religijnej. Bardzo szczegółowy i wysadzany kamieniami szlachetnymi. Wygląda na bizantyjski. Może pochodzić z dziesiątego wieku. Treść pasuje do legendy o proroku.
No i dobra.
Czyżbym trafiła we właściwe miejsce?
No i tak jak mówię, odcinki będą się pojawiać, no zależy, bo oprócz Tomb Raidera prowadzę jeszcze Valheima i Far Cry cztery.
Niewiarygodne. To jakaś inskrypcja. Nie bardzo wiem, co to może znaczyć, ale to słowo. Prorok. To tutaj. Tata miał rację.
No i odcinki, odcinki będą się pojawiać yy, takie, no, gdzieś, ja wiem.
Hmm, to jest jakiś znacznik. Pismo jest bizantyjskie, ale nie jestem w stanie tego odczytać.
Dobrze, Laro, chodźmy tutaj.
W porządku. Widać go tutaj. Dokonuje cudownych uzdrowień. W notatkach taty była o tym wzmianka.
Tu jest jeszcze coś.
Oto cuda, jakie czynił prorok z Konstantynopola, niesłusznie zamordowany przez zakon Trójcy.
Stamtąd żeśmy chyba przyszli. Czyli obraz widzieliśmy, to widzieliśmy. Tu jest jeszcze coś.
Tu widać, jak prorok przemawia do wrogiej armii. Przekonał ich do złożenia broni.
Aha, i teraz można...
Hmm. Mój grecki zdążył już wprawdzie trochę zardzewieć. Jednak tutaj chodzi o coś ukrytego w pobliżu. Zaznaczę
Mhm.
miejsca.
Dobra, zaznaczone te miejsca, ale ty masz coś takiego jak właśnie ten widok taki. I to jest gdzieś... To jest gdzieś tu. Tak, antyczne monety. I więcej nam na razie nie pokazuje tutaj nic. Także tą jaskinię mamy chyba obadaną całą. To widzieliśmy, to widzieliśmy, to widzieliśmy. Czyli idziemy tutaj.
Przeprowadził swój lud przez pustynię do oazy.
Okej. Tu nie ma nic. Mhm.
Ukryte wejście. To niesamowite. Szkoda, że tata tego nie widzi.
<laughs> No i tak jak mówię, odcinki będą się pojawiać takie, ja wiem, gdzieś w granicach dwudziestu, między dwadzieścia a trzydzieści minut.
O nie, już tu są. Muszę tam wejść.
Dobra, uszłaś z życiem, Laro.
Okej. Idziemy, idziemy.
Zakon Trójcy ścigał proroka i jego lud, aż wreszcie doszło do starcia w ich ukrytej oazie.
Tu coś się mi świeci, ale nie. To jest tylko światło.
Przedostać się.
No idź, Laro, idź.
Niech to. No świeć.
<laughs>
Tutaj stoczono bitwę. Armia przeciwko pielgrzymom. Zakon Trójcy.
Mhm. Dobra, szukamy. Co tu mamy? Tu mamy obraz.
Proroka zgładził zakon Trójcy.
Synu, do zakonu Trójcy doszły słuchy, że wyznawcy proroka budują wielki grobowiec przy oazie na obrzeżach Werii. Co gorsze, o ile myśleliśmy, że grobowiec jest przeznaczony dla proroka, Trójca uważa, że ten wciąż żyje. Doniesiono nam, że głosi herezję wśród naszych obywateli, wabiąc coraz więcej wyznawców opowieściami o tym, jak pokonał śmierć. To kłamca i heretyk przypisujący sobie cuda, do których zdolny jest tylko Bóg. Przysięgłeś, że nie żyje. Czyżbyś zawiódł nas? Synu, do zakonu Trójcy doszły słuchy.
Dobra. To żeśmy przeczytali. Co mamy tu jeszcze ciekawego? O, tam coś jest. Nagroda.
To jest fajne, że można tej Larze właśnie włączać ten... Ee, że widać, gdzie mniej więcej co może być.
Szlag. O mój.
No. Teraz wiem, że tu będzie gdzieś.
Detonują ładunki, by wejść.
No dobra, i co teraz?
Miejmy nadzieję, że to zadziała.
No. Chodź, Laro. Nic nie widać. Tu będzie zjazd. Tak, i tu będzie... Oj, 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 ale się... Ale się załkłaś, Laro.
Niesamowite. Udało nam się, tato.
Mi się to, to trzeba było zestrzelić. A, tam nie mogę wejść. Tu coś jest chyba. To to wiem, to jest główny cel. Tam mogę wejść.
Mhm. A, czyli jednak nie można tam wejść. Dobra, czyli trzeba to odkopać. I teraz możemy wejść tu. Tu się wspiąć. Przejść sobie boczkiem. Teraz tak, tam nie mamy nic. Okej. Nie i ładnie. Tu na razie jesteśmy bezpieczni. Tu będą chyba monety. Mhm.
Panie, to niemożliwe.
To niemożliwe.
Własnoręcznie przeszyłem serce proroka dzidą.
Przeszyłem serce proroka dzidą.
Patrzyłem, jak umiera. Jego ludzie zapewne ubrali innego człowieka w szaty zmarłego proroka, aby dalej szerzyć jego kłamstwa. To banda pokonanych, zdyskredytowanych wygnańców. Udamy się na południe i wyrżniemy resztę jego ludzi, ale prorok nie żyje. Przysięga.
No. Zobaczymy, czy ten prorok żyje, czy nie żyje. Dobra, to jest wszystko. Idziemy sobie tutaj, bo świeciło mi się to. I tu jeszcze coś. Skrzyneczka, pięknie. Bo są te lampiony.
Tam coś jest. Zaktualizowano mapę. Tab. Tu coś mamy i tu coś mamy. Re, relikt.
Kolejny symbol religijny. Ten jest jednak prosty, wykonany własnym sumptem. Wokół proroka skupiali się wyznawcy z różnych warstw społecznych.
Dobrze. Tam jest. To nie jest to. Tam jest. Nie widzę. Więcej nie widzę na razie. O. Co, nie możesz tam, Lara, wejść? Dobra, wejdźmy. Wejdźmy tam. Wiem, że tu jest pułapka.
Niech to! Zaraz.
Panie, jadę na czele małej armii wiernych, uzbrojonych i gotowych do akcji żołnierzy i mam dobre wieści.
Znaleźliśmy grobowiec proroka. Na drodze zaatakowali nas szaleńcy wal...
Dobra, ja wam może to... Może wam to przeczytam szybciej. Na drodze zaatakowali nas szaleńcy walczący pod sztandarem proroka, ale z łatwością ich pokonaliśmy. Puściliśmy jednego żywcem i podążaliśmy, podążaliśmy za nim do oazy. To, czy prorok uciekł śmierci, czy kto inny nosi jego szaty, nie ma znaczenia. Wybijemy wszystkich w środku, a grobowiec w końcu spełni swoją rolę.
Będą.
Dobra, teraz, yy, teraz co? Okej. Nie widzę tych, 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 tych. Tu był przedtem jeden, to żeśmy go zestrzelili. O, tu jest. sześć na siedem. Czyli wychodzi na to, jakby jeszcze jeden gdzieś był. Ale nie wiadomo gdzie. No może gdzieś znajdziemy. Próbuję jeszcze go dostrzec. Ale za bardzo powiedzmy sobie, że nie widzę. No trudno, no jeden nam zostanie. Okej. Tu nie mamy nic. O! Co mi się tu zaświeciło? Coś mi się tu... Coś mi tu błysło. A to może od tej tarczy.
Panie! Ostatni wyznawcy proroka zabarykadowali się w grobowcu.
Grobowcu. Rozbiliśmy obóz i przygotowujemy się do szturmu. Tuż przed zamknięciem bram dostrzegłem człowieka podającego się za proroka i muszę przyznać, że jest on do niego podobny, ale to niemożliwe, nieważne. Przed zmierzchem wszyscy w środku zginą. Zakon Trójcy położy tej herezji kres.
Muszę podnieść poziom wody.
To to wiem. Wiem, Laro. I nawet wiem, jak to zrobić, ale na tym zakończymy drugi odcinek. Także dziękuję za to, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. No i czekajcie na kolejne odcinki, a także wpadajcie na inne, inne serie, które prowadzę. No i dziękuję, trzymajcie się, cześć.